Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Benico, a to jest kolejny odcinek z gry Star Wars Battlefront. W tym odcinku pokażę wam punkt zwrotny. Były trzy krótkie tryby, teraz będą trzy długie, więc...
The rebels are taking over a control point. You must stop them.
A, zginąłem, bo byłem za długo <laughs> poza terenem. No cóż, no cóż, tak bywa, ale nie ma co się zrażać, trzeba grać dalej. No bo w końcu nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Chociaż, no może na dobre wyjdzie, jak będę tak przegrywał, no bo w końcu nie będę... Aj, dostałem, a, zagapiłem się i zagadałem. No cóż, no dobra. Eee, hmm. Teraz grać ostrożniej. Aj, jaj, jaj, jaj. Hmm, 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 hmm. No dobra, dobra, dobra. Jeszcze raz. Ej, ej, ej! No co to jest? Nie zdążyłem się nawet zespałnić. Oni mnie już tu. Ej. Hmm. Dobra, mamy to trzymać, jesteśmy Imperium. Hmm, mamy nie dopuścić do przejęcia. Dobra. O, dobra, dobra, dobra. Empire. Utracono. Hmm. Linia przerwana. Aj! Odwrót. Co to jest? No dobra. <clears throat> Nieważne. Hmm. Nieważne. Hmm. Nie ma co się denerwować. To i tak niczym nie pomoże, tylko pogorszy sprawę. A więc do dzieła. Stój, broń, rób to co chce ta. Okay. <clears throat> Aha, dobra. Znowu! Hmm, coś mi tu śmierdzi. To nie był atak orbitalny. Co oni mi tu imputują? Ta, teraz na mnie każdy mnie atakiem orbitalnym załatwia, no. Dobra, mają tu jakiś problem widocznie. Czy nie wiem. Jakoś nie widziałem takiej możliwości, takiej karty atak orbitalny w blasterze, ale... Hmm, może... Macie panowie, leczcie się. O, ale premia ładna. O. O to chodziło. O to chodziło. No dobra. Ja się trochę... Ej, wypuść mnie. Wycofam. Dobra, niech ta karta się szybciej ładuje.
The rebel scum have taken over a control point.
E, kolejne dwa punkty stracone. Ja no czuję, że to będzie szybciutka bitwa. Szybciutka, szybciutka. Że szybsza być nie może. Dobra, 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 dobra. Bum. I bam. No trochę mało punktów, no ale nie w ten sposób powinno się je zdobywać, prawda? Lećmy.
Aha, no. Dobry pomysł. Widzisz bombę, podejdź do niej. No ale cóż, tak bywa, tak bywa. Nie ma co się zrażać. Trzeba grać dalej. Mamy do obrony kolejne punkty. A ja wciąż sobie nie radzę. No dobra, ale mi się bardzo aj, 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 podoba te animacje. Y, animacje. <laughs> Estetyka y, tych hełmów. Że jak już tam dostałeś kilka razy, to tam już są takie osmolone, takie dziurawe lekko. Ale przynajmniej wiem, gdzie dostaję. W łeb! A gdzieżby inaczej, bo inaczej bym tak szybko nie padał. Gdybym w łeb nie dostawał. Hmm. Hmm. Ale w łeb widocznie dawać lubią. Dobra. Tu obrona. Dobra. Wow! Coś mi w końcu wyszło. Tak. Pochwaliłem się za wcześnie. Znowu ten sam koleś. No ale trudno. Chyba coś tu się zbagowało. Hmm, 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 hmm. Obroniłem tylko na chwilę, żeby po chwili stracić. Hmm. Idealnie. Wow, jestem na samej górze. Impossible. No ale dobra. Dobra, nieważne. Zdarza się. Hmm. Kiedyś musi być ten pierwszy raz. Obroń. Aha, to już jest ostatni punkt? Dobra. Aha. Coś mi się tu lekko zbagowało. No dobra. Dobrze, że przynajmniej nie mam żadnych hałasów. Przynajmniej nagranie spokojnie może wyjść. No dobra. Hmm, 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 hmm. Zbliżeniowa, nie dymna. Dobra. Wciąż jestem na górze? Niemożliwe. No dobra, ale nie dziwię się, wszyscy powychodzili. A jak w pięć minut zdominować grę? Oto dowód. Same no life'y. No i tam na dole jacyś przypadkowi gracze. O, proszę. Czyżby to był tak, to był ten. Nie ma co robić, tylko gania i zabija. No, ale on będzie rekordzistą, on ma swój rekord, ja mam swój rekord. W końcu... Aha. Hmm. Gadam tyle, żeby jakoś odreagować tą sytuację, ale nie ma co się denerwować. Zaraz przegramy. Hmm. No nie mogę wrzucić sześciominutowego filmiku, więc będę musiał jeszcze jeden tryb pokazać. No cóż. Ale w tym samym składzie, żeby to też było szybko. I tym razem pokażę wam z drugiej strony. Od drugiej strony. O, przegrana. No cóż. To widzimy się w następnym.
Dobra, jesteśmy tym razem jesteśmy rebeliantami i musimy jakby przejąć te punkty. I, a przeciwnej drużyny zadaniem będzie, aby te punkty y, obronić. Dobra, dobra, szybciutko, szybciutko. Tam chłopaki macie, wam się przyda. Tak już nie, niekoniecznie. Aj. Nie ma to jak dostać heada od zielonego. No ale cóż. Zagłuszać? Aj, nie, to. Trochę nie. Sami zieloni. No. Tak jak i ja. Ha, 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 ha. No dobra. Żarty jak soroki, ale to nieważne. Jedziemy dalej. Nie ma czasu, lecimy dalej. A! Aha, no to już nie był taki zielony do końca. Można to trochę poznać po ekwipunku. Aj, no dobra, takie trochę strzelanie na chybił trafił, ale nie jest źle, nie jest źle. Postarajmy się, żeby nie było gorzej. Bo gorzej zawsze może być. Aj! Dostał, dostał, udało się, udało się. I to chyba ten sam, który mnie też załatwił. Hm. No ale dobra.
We are taking possession of a control point.
Trzeba to jakoś ruszyć w końcu, no bo w końcu, no bo przegramy w te pięć minut nic nie robiąc. A, biegnij. Biegnij. Spróbuję z tego. Albo dobra, nie spróbuję. Spróbujemy tak. Eee, a. Dobra. Nie, cofnąć się trochę, cofnąć się. O, i tu trzymać, próbować trzymać. Próbować trzymać. Próbować trzymać. Hmm. Próbujmy zrobić tu jak najwięcej. Niech trzymacie. O. Ja zdobyłem drugi poziom. Aj, dobra. Próbowałem utrzymać, ale zielony mnie załatwił. Hmm. Próbować zawsze warto. To wychodzi trochę lepiej, trochę gorzej, no ale jakoś się staram. Co poradzę, że jestem gdzie... Y, hmm, jak to się mówi? Lamą w tego typu gry? No dobra.
Ale mam taką do was prośbę, skoro w trakcie nagrania jestem. Komentujcie! Oceniajcie! Róbcie coś! Nie wiem, jakiś komentarz zostawiajcie, no bo mi jest trudno samemu dopracowywać nagrania, materiały, skoro nie mam żadnych uwag od was. Nic, zero. Żadnej aktywności. Poza lajkiem, wyświetleniem i raz na bardzo długi czas sub. No ale komentujcie, proszę, komentujcie. Zostawiajcie jakieś wskazówki, co poprawić, co polepszyć, co dać głośniej, co ciszej. Bo sam nie dam rady. Ja inaczej odczuwam to, dla mnie nagranie powinno być trochę ciszsze, że no ja mam taki bardziej trochę wrażliwy słuch, no ale yy, to moja, hmm, moje odczucie tego, jak to powinno. Wow, przejęliśmy coś, no moje gratulacje, moje gratulacje. W końcu przyszedł ktoś, kto coś potrafi, a nie tak jak ja, że udaję, że coś umiem. No ale znowu ty. Dobra, dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, damy radę. Trzymać się tam, panowie. Lecimy, lecimy. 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 Jest! Premia za zemstę. Zemsta najlepiej smakuje na zimno podobno. Ech. Tylko co mi w takiej zemście, jak ledwo co zemstę wezmę, a tu już zaraz mnie ktoś łapu capu. Tak jak teraz. Tylko że tamten koleś mnie nie załatwił, więc... Ej, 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 ej. Co się stało? Co się stało? Dobra, klawiatura mi odmówiła na chwilę posłuszeństwa, ale teraz już powinno być lepiej. Powinno być lepiej. Ale panowie, my mamy atakować, nie bronić. Hmm, dobra. Załatwił mnie z bliska. Trzeba było strzelać, nie się bawić, nie się cackać. To nie są dzieci, chociaż nie wiem, może są dzieci lepsze ode mnie. A. No nie! <laughs> Nie zdążyłem rozbić. Nie, ja się tak nie bawię. Dobra, nie będę dzieckiem. Mimo że jestem dzieckiem, każdy z nas jest dzieckiem swoich rodziców. Eee. Fatalnie, fatalnie. Fatalnie. Róbmy coś, róbmy. Bo ja tu... Aha, trzeba to naładować. Dobrze wiedzieć. Chcę się tego, tego jakoś pozbyć. Dobra. O, tam ktoś coś próbuje. Próbować zawsze warto, jak to mówię. Próbować zawsze warto. O! Wow, strzeliło gdzieś.
Hmm.
We're taking hold of a control.
Aj. Dobra, wlazłem w pułapkę. Tak, to była pułapka. Aj. Dobra, ja się uleczyłem. Wy się też uleczyli, ule, uleczyliście? Hmm, dobra. Próbować, próbować, robić, działać. Robić, działać, próbować. Powstrzymywać. Próbować, działać, powstrzymywać. Zasłona dymna. Dobra. Hmm. No i dobra, czemu to zrobiłem? Trzeba było siedzieć. No dobra, poniosły mnie emocje. Dobra, wracać tam. Nie zmarnować tego, co dokonaliśmy. A. Kij z tym. A. Wow, załatwiłem kogoś detonatorem? Udało się! Udało się! To jest możliwe. Dobra, tam. Tam już niewiele zostało. Niewiele zostało. Kolejny punkt, będzie dobrze. Kolejny punkt i, be-, punkt i będzie dobrze. A. I nie jest dobrze. Ale trzeba dwa punkty zdobyć, żeby czas się, żeby dostać kolejną pulę czasową. O tak, tak to nazwijmy. O, tam trzech siedzi. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Aj, jest! <laughs> Zemsta za partnera. No dobra. O, przy tu o, dokładnie, fajnie, fajnie, fajnie. O, i dostaliśmy kolejny bonus czasowy. O, jak dobrze. Mamy szansę. Nie jest źle. Nie jest źle, panowie, nie jest źle. Trzymać się tam. Trzymać się tam. Trzymać się tam. Aj, dobra. Hm. To był zły pomysł. Trzeba było w drugą stronę biec. Tak. Hmm. Nie uciec, tylko taktyczny odwrót. O tak. O, lepiej to brzmi. Lepiej, ale... Eee, dobra, w locie. W locie, tralalocie. Kto to był? Nie ja. Gdzie ja biegnę? Ja nie mogę, ale zakręcę.
We've captured a control point.
Niemożliwe. Niemożliwe. My to możemy wciąż wygrać. Niemożliwe. Trzeba napierać, póki są osłabieni. Tak jak Królestwa Północy natarły, kiedy Nilfgaard był osłabiony, ale to tam nieważne. Co było dalej, nie doczytałem jeszcze, ale to tam...
Ale pewnie wiadomo, domyślać się z gier. Nie udało się, Nilfgaard znowu ich odparł, ale... Dobra, trochę komuś za coś zaspoilerowałem. No dobra, ha. Nie wyszło, nie wyszło. Nie wyszło. Oni tam idą, a czemu nie tam? Hmm. Czemu nie tam? Czemu nie tam? Ej. No dobra. Hmm, to musi mieć dobre przybliżenie. No dobra. <clears throat> Nie będę się tutaj rozwodził. Nie ma czasu, trzeba lecieć dalej. Potem się od kolegi przepiszę. Jak to mawiał mój nauczyciel. Mawiał, bo już nie mawia. Mówi trochę inne rzeczy. Ale to moi koledzy znają. Wiedzą, o co chodzi. No dobra, dobra. Ostatni punkt, pięć minut. No tak myślałem, że odcinek będzie trwał dziesięć minut, to proszę, już się wydłużyło trochę. Trochę się wydłużyło. Ej, ej. Co tak od tyłu w plecy? Nieładnie. No, co prawda, sam to czasem stosuję. Co wolno wojewodzie, to nie tobie... Nie tobie, żołnierzu Imperium. No tak. Trochę bez sensu, ale... No. Na kucaka. Na kucaka. Tam granat termiczny. O, jest jeden odważny. Był przynajmniej. Był jeden odważny. Tu na kucaka. Nikt mnie nie widzi. Tak, wmawiaj to sobie, Beniko, wmawiaj. Aaaa! Nie, wróć potem. A! I po co skoczyłeś? I po co skoczyłem? Ale co zdobyłem? Ale to, co zdobyłem, to nasze. Dobra, granat termiczny. Nie, imploder. Imploder może się przydać. Może się przydać. Aaaa! Dobra, tu. Tam. Nie, tam już nie podejdę. Aj. Nie da się podejść. No nie da się podejść. Muszę zmienić rę rękę, rękę, ręka, ręka, no nie. Zaiwaniamy, zaiwaniamy. Eee. Tam gdzieś rzuciłem na oślep. Nic tam mi nie dało.
Hmm, tam ktoś jest. Tam są.
We're taking the last control point.
Dobra. Tak troszkę umilkłem, no bo to jednak strach. Aj, było blisko, było blisko. No bo to jednak trochę strach się wychylać. Zwłaszcza kiedy jesteś tak bardzo blisko. Tak bardzo blisko. O właśnie, przypomniała mi się jedna piosenka tak propos blisko. Szczęście jest tak bardzo blisko, jeśli tego chcesz. Aj! Dobra, tego. Hmm. Widziałem, że ktoś w plecy i od przodu. Dobra, dobra. Nie, nie to, to moja, moja rąsia, jedziemy. O, tak tu. Idealnie. Dobra. Aj, dobra, nie udało się. Ale tu już mi jakieś akcje wychodzą. O dziwo, już mi tu coś wychodzi. A zazwyczaj to jest na odwrót, że ja próbuję wykonać jakąś akcję i... I nic tego, nic owego, bum. Dostaję w plecy albo nie w plecy i tak po sprawie, po zabawie. Panowie, mamy jeszcze minutę. Dawać, dawać. A. Bliżej. Co? Partnerze, partneros, amigos, tawariś. Pomocy. <laughs> Chcę się tam przedostać, a nie mam jetpacka. Nie mam rączki z jetpackiem. Nie mam odpowiedniego wyposażenia. Hmm. Dobra, wyjątkowo długi ten odcinek będzie. No ale cóż, może tamtą misję wytnę? Nie, dobra, dam wszystko. Dam wszystko. Będzie cacy. Aj! Tyły. Trzeba było strzelać, a nie się zastanawiać. Nie! Znowu to przegramy, a byliśmy tak blisko. Tak blisko. No, tak Skype się obudził właśnie teraz, no. <clears throat> Pamiętaj, trzeba się wylogować przed nagrywkami. A to suche gadanie. Aha, dobra. Czyli to nie leci tak bardziej góra-dół, tylko bardziej prosto. A.
Hmm. Mam teraz nowego partnera. A czy ktoś się z mnie zapytał, czy chce nowego partnera? No nie. To nie. Hmm. No cóż, jak sami widzieliście, wszystko może się zdarzyć. Było blisko, ale jednak nie jest. No cóż, dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że oglądacie. Trzymajcie się i do następnego. Ciao.